Przyjdzie w końcu na nas taki dzień. Dziś ostatni raz zaszaleć chcę.
Ja muszę po pochwalić jeszcze raz, tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych, piękny wynik. I powiem ci tak, zgarnąłeś wszystko, co było do zgarnięcia w tych wszystkich rundach, bo w trzeciej też. To, co można było wygrać, to wygrałeś. trzydzieści sekund to jest czas, w którym musisz odgadnąć siedem tytułów. Pamiętaj o przycisku, który jest przed tobą, zatrzymuję czas i muzykę. Proszę państwa, Karol pierwszy raz w finale. Świetny zawodnik, trzymamy kciuki, gramy.
Na ryby, na grzyby. Nie, herbatka. O matko.